Witam serdecznie, kochane lwy, na czytaniu. Jakie energie przyniosą nam na kolejne 6 miesięcy zaćmienia, korytarz zaćmień od nowiu Księżyca 14 października do 29 października. Jakie energie tego zaćmienia przyniesie nam kolejne 6 miesięcy? Kochani, czytania są podzielone na dekady, dlatego że wiadomo, jesteśmy wspólnym znakiem zodiaku, jest wspólny znak zodiaku, ale jednak dekady różnią się energetyką, więc i chciałam tym razem zobaczyć, jak karty po prostu na to będą odpowiadały. I słuchajcie, zauważyłam, że jest dużo podobieństwa, a czasem go w ogóle nie ma. Więc to jest po prostu niesamowite. Kochani, zaczynamy. Pierwsza dekada lwa. Lew, 23 lipiec, 2 sierpień. Pierwsza dekada, kochani. I tak, w jakiej sytuacji Wy teraz, kochani, jesteście? Wyskoczyła karta. Samoobrony, tak? Czyli bronicie się przed czymś, przed kimś. Co kolejne 6 miesięcy przyniesie Wam sytuacja finansowa. Jaka będzie sytuacja finansowa? Lew, pierwsza dekada. Sytuacja finansowa, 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 lew, pierwsza dekada. Proszę o kartę, niech mi wypadnie. Sytuacja finansowa, lew, pierwsza dekada. Sytuacja finansowa, lew, pierwsza dekada. Sytuacja. Dobrze. Lew, pierwsza dekada, szóstka, odejście. Sytuacja finansowa, lew, pierwsza dekada. Sytuacja finansowa, lew, pierwsza dekada. Dobrze. Wszelkie relacje finansowe, kochani. Wszelkie relacje. Dziewiątka buław. Lew, pierwsza dekada, relacje. Wszelkie relacje. O. O. Wieża. To też zostało. Zobaczyłam tą kartę. I teraz słuchajcie, karta rada. Alexa, connect my phone.
Searching. Now connected to Galaxy S20 FE.
Karta rada. Karta rada. Karta rada.
Karta rada. Odpocznij z przełożenia paź kielichów. Patrzcie, znowu odwrócona karta, to się... Dobra, zostawiam ją, to się w głowie po prostu nie mieści. Dobrze, kochani, słuchajcie, jesteście na etapie siódemki buław, czyli bronicie się przed czymś, bronicie swoich przekonań, ale myślę, że bronicie się też przed przeszłością, dlatego że szóstka mieczy mówi o tym, że to jest ruszenie w dalszą podróż, ale troszeczkę, słuchajcie, z takim smutkiem. Myślę, że jest to z powodu jakiejś osoby spod znaku ognia, baran, lew, strzelec, być może jest to bliska kobieta jakaś, jakaś osobowość. Myślę, że była tu przed tą kobietą jakoś sama, jakaś taka samoobrona, słuchajcie, gdzie, kochani, no nastało tutaj powzięta decyzja pójścia po prostu dalej, tak? Słuchajcie, to pójście dalej jest dla Was bardzo dobre, kochani, ale jednocześnie mam wrażenie, że to jest takie smutne, dlatego że albo jest to bliski Wam ktoś, albo jest to Wam w ogóle bliska jakaś sytuacja. W każdym bądź razie dodatkowo można to odwrócić tak, to jest na pozycji finansów, ale możecie sobie to też przełożyć na relacje. Może to też być tak dla niektórych osób, że odchodzicie po prostu w stronę ognistego, szybkiego działania, tak? Że dość po prostu takiego bronienia swoich praw, dość, słuchajcie, bronienia swoich racji. Odchodzicie po prostu od sytuacji, gdzie musieliście cały czas się bronić, tak? I po prostu dostajecie tej mocnej takiej po prostu energii do działania i będziecie już działać z pełną parą, a przy tym po prostu będziecie bardzo piękni, tak? Myślę, że też co niektórzy mogą po prostu gdzieś bronili się, to też dla niektórych może być, bronili się przed jakąś osobą, nie chcieliście może zbytnio kontaktu mieć z tą osobą, tak? Broniliście po prostu swoich granic i na ten moment odchodzicie po prostu od tego, od tej samoobrony, bo zobaczyliście jednak, że wcale nie daje Wam to radości i zwracacie się w stronę tej osoby, tak? No można to na wszelkie tłumaczenia. Zwracacie się, kochani, w stronę tej osoby, czyli może to być matka, siostra, dziewczyna, narzeczona, możecie po prostu tęsknić za tą osobą, tak? Wcześniej się przed tym broniliście, ale jednak ten smutek spowodował, że chcecie z powrotem w stronę tej osoby się obrócić. To też tak można. Kochani, na pozycji pracy są tu jakieś ogromne przełamania, jest zalecana bardzo duża cierpliwość, bo po prostu przytłacza już Was jakaś sytuacja, na którą chyba czekacie i myślę, że Wy teraz sobie po prostu staniecie, przyjrzycie się tym faktom i zmienicie po prostu, zmieni Wam się życie o 180 stopni, słuchajcie, bo karta wieży mówi o zawaleniu się czegoś, ale wcale nie jest to negatywne. Wcale nie jest to negatywne. Jest to bardzo pozytywna tak naprawdę czasami karta i wydaje mi się tak, bo tutaj jest ósemka monet, czyli kochani, jest to tak, że musicie bardzo cierpliwie nad czymś pracować, bardzo cierpliwymi być w ogóle. Może na coś czekacie, kochani. Może na coś czekacie i po prostu jesteście już tym czekaniem zmęczeni. Może niektórzy ciężko pracują, uczycie się, a może tak naprawdę zmieniono Wam stanowisko. Też tak może być. Dla niektórych może to być forma uczuć, że po prostu czekacie i czekacie i czekacie, aż w końcu po prostu Was to już też zmęczyło, tak? I nastąpią, słuchajcie, u Was pewne olbrzymie zmiany. Tak, i słuchajcie, karta Rada Czwórki Mieczy mówi o tym, aby wycofać się. Wycofać się, przyjrzeć się, bo tu się przyglądacie właśnie tej sytuacji i już wiecie, że nic się nie da z tym zrobić, bo tutaj są zmiany, które przyjdą po prostu przeznaczeniowo. To są zmiany, które nie są uchronne, to są zmiany, których nie ominiemy, to są zmiany znienacka. Ale co te zmiany przynoszą? Przynoszą Wam ósemkę monet, czyli przynoszą Wam szansę na cierpliwe, cierpliwe, fajną pracę i na cierpliwe zdobycie to, czego chcecie. Więc kochani, wycofajcie się, nie podejmujcie teraz pochopnych decyzji, tylko po prostu jest wskazane, aby się wycofać, pewne sprawy sobie przemyśleć i też troszeczkę zadbać o swoje zdrówko, abym powiedziała. Bardziej postawiłabym na wypoczynek. Kochani, dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że w jakiś sposób Wam pomogłam, drogie lewki. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam. Jest do opisu pod moim filmem. Kochani, no a teraz przechodzę do słonka, do drugiej dekady. Druga dekada jest od 3 sierpnia do 12 sierpnia. Od 3 sierpnia do 12 sierpnia, druga dekada. Od 3 sierpnia do 12 sierpnia, druga dekada. W jakim miejscu teraz jest lewek z drugiej dekady? No co to się dzieje, lewki? Piątka kielichów. W jakim miejscu jest lewek z drugiej dekady?
Praca, finanse, lewek druga dekada. Praca, finanse. Praca, finanse, druga dekada. No co się z tym dzieje? Z tym? Słuchajcie, praca, finanse. No myślę, że teraz będzie dobrze, nie? No, praca, finanse, druga dekada, nie? Praca, finanse. Praca, finanse. O, jest sąd ostateczny, wow. Praca, finanse. Mhm. Koło fortuny. Ja pierniczę, mega czytanie. Dobrze. Relacje partnerskie, druga dekada. Relacje partnerskie, druga dekada. Relacje partnerskie, druga dekada. Relacje partnerskie, druga dekada. Karta maga. <laughs> Kochani, wy jeszcze jesteście smutni? <laughs> Druga dekada, relacje partnerskie. As monet. Nie no, mega, mega. Mhm. I kochani, karta rada. Karta rada. Rycerz. Ja pierniczę, ale macie super karty. Super karty, kochani. O Jezu, jeju, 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 co to super karty. A tutaj jest piątka kielichów. Ej, lwy, co to się dzieje? Kochani, jeszcze jest as kielichów z przełożenia. Ja pierniczę, widzicie to? As kielichów z przełożenia. Jest sąd ostateczny, koło fortuny, karta maga, as monet, rycerz buław. Ja pierniczę, kochani. Wy znajdujecie się w tym momencie w takim znudzeniu, wiecie co? W takim chyba troszeczkę, ja bym powiedziała, niedocenianiu tak naprawdę waszej rzeczywistości. Ja nie mówię absolutnie o wszystkich osobach, tak? Bo mamy różne sytuacje, ale piątka monet mówi, piątka kielichów mówi o tym, że jesteście bardzo mocno czymś zawiedzeni i wręcz aż tęsknicie za czymś. Coś, co naprawdę było dla was, nie wiem, fajne, czy wydawało się fajne, ale kochani, do 6 miesięcy tęsknicie za kimś tutaj. Tu jest ewidentna tęsknota. I co karty mówią? Musicie podjąć ostateczną decyzję. Sąd ostateczny mówi, że będziecie Będziecie, słuchajcie, tą decyzję podejmować. Nastąpią u Was, słuchajcie, jakieś zmiany. Ja myślę, że <laughs> jakieś będzie też, nie wiem, zakończenie. Pluton. Pluton spowoduje po prostu, bo to jest karta Plutona. Pluton spowoduje u Was pewne odrodzenie, być może dawnych, słuchajcie, przyjaźni, za którymi tak tęsknicie, tak? Albo po prostu dawnego pomysłu na pracę. I słuchajcie, koło fortuny ruszacie z kopyta. Są to zmiany wasze przeznaczeniowe. Wskakujecie na ten dobry tor. Na całe szczęście lwy. Powiem Wam, że ogromnie się cieszę. Wskakujecie na ten dobry tor. Co niektórzy dostaną jeszcze jakiś, nie wiem, ja bym powiedziała, dodatek również też finansowy. Dla niektórych to może być też emeryturka, tak? Czyli odejście na emeryturkę, tak? I boicie się bardzo, że będziecie na tej emeryturce, nie wiem, że zmarniejecie. Nie, nie bójcie się. Są różne perspektywy, słuchajcie. Z kołem fortuny są to zmiany, jest sąd ostateczny, zmiany po prostu ogromne zmiany z przeznaczenia. Myślę, że kosmos Wam bardzo, kochani, sprzyja. Karta Plutona. Słuchajcie, no wiadomo, Pluton nie jest prosty, tak? Ale Pluton pomaga, daje bardzo dużo siły. Powrót również Wasz do zdrowia, kochani, tak? Ja bym powiedziała, że też jakiś być może ktoś do Was przyjdzie, bo tutaj jest szóstka kielichów. Ktoś z przeszłości. Macie szansę na odnowienie jakiejś przyjaźni, słuchajcie, z przeszłości. Być może, zobaczcie, as kielichów, szansa na wielkie uczucie, na odnowienie relacji z osobą, nie wiem, ognistą, albo która jest bardzo piękna, tak? Albo to też może być kobieta, która jest bardzo energetyczna. Niektórzy z rodziną, tak? Niektórzy z osobami spoza. No i co, kochani? Jeśli chodzi o finanse, macie kartę maga, tak? Karta maga i as denarów. No co tu więcej chcieć? Wy wiecie, co macie zrobić, tak? Karta maga podpowiada, masz wszelkie możliwości z kołem fortuny, z sądem ostatecznym, masz wszelkie możliwości do tego, aby aktywować ogromną szansę na nowy finansowy, piękny początek, tak? Ja myślę, że to też może być z przyjaciółmi związane, albo być może z jakąś starą pracą też, tak? Albo też być może kontakt, odnowienie kontaktu z ludźmi z przeszłości, z rodziną, z rodzeństwem, tak? Gdzie wspólnie będziecie do czegoś dążyć. Słuchajcie, karta maga, na każdym poziomie życia macie ogromne szanse. Kuźwa. I co mówi karta Rada? Zobaczcie. Piątka kielichów. Ja becę, bo mi się to kiedyś stało i to kiedyś stało. Ja becę. A tu rycerz buław mówi, przestań becyć, tylko podnoś dupkę i heja do przodu.
I marsz do przodu i ruszaj. Kuźwa, ja trzymam za Was kciuki. Ja tak lubię ten znak zodiaku też, uwielbiam. Lwy, ja za Was trzymam kciuki. Macie przepiękne naprawdę czytanie. Jezu, mega. No, kochani, dziękuję Wam serdecznie za to, że ze mną byliście. Trzymam za Was kciuki. Niech Wam się darzy to, co najlepsze, kurczę blade. I Wam powiem, że <laughs> naprawdę karty macie przeboskie. Jeżeli jesteście zainteresowani czytaniami prywatnymi, zachęcam do informacji pod filmem, kochani. No i co jeszcze? Mam nadzieję, że będziecie mi towarzyszyć. Będzie mi bardzo miło. Piszcie komentarze jak najwięcej, co Was boli, co nie boli. Razem temu jakoś zaradzimy, prawda? Dobrze, kochani. Dziękuję Wam serdecznie. Wszystkiego najlepszego. A teraz trzecia dekada lewki. I trzecia dekada jest 13 sierpień, 22 sierpień. Zobaczymy, co tutaj lewki mają. Bo energie jednak się różnią, prawda? <laughs> Niesamowite te energie są, Wam powiem. Trzecia dekada lewki. Na energię do 6 miesięcy. Jaka energia do 6 miesięcy przyjdzie do lwów trzeciej dekady? W jakim miejscu teraz jesteście? W jakim miejscu teraz jesteście? W jakim miejscu teraz jesteście, drogie lewki? W jakim miejscu teraz jesteście? Trzecia dekada. Dobrze. Tarot życia. Pięknie. Praca, finanse. Praca, finanse. Praca, finanse. Ale macie mocną kartę. Boże, ale macie piękne karty, lwy. Piękne macie karty. Praca, finanse. Wieża. No, energie są podobne, kochani. Praca, finanse, wieża. Dlaczego tu jest wieża? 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 Szóstka mieczy, odejście. Zmiana. Piękna zmiana. Wszelkie relacje partnerskie. Wszelkie relacje partnerskie. Lewek. Wszelkie relacje partnerskie. Ok. Ok. Bierzemy tak, tak. Umiarkowanie, czyli spokój. Super.
Relacje partnerskie, trzecia dekada do 6 miesięcy. Relacje partnerskie, trzecia dekada do 6 miesięcy. Relacje partnerskie, trzecia dekada lwa do 6 miesięcy. Patrzcie, ta królowa buław Wam bardzo często wyskakuje. Bardzo często. O, karta rada. Pięknie, pięknie. Księżyc, zaufaj intuicji z przełożenia. Kochani, drzewo życia. Jesteście teraz w takim momencie życia, że po prostu mnie zatkało, no. Jesteście w takim momencie życia, że wiecie, że nie ma zła bez dobra i nie ma dobra bez zła. Wiecie o tym, że możecie mieć każdą obfitość w waszym życiu, jakiej chcecie, ale pamiętajcie, mówiąc o obfitości, musimy powiedzieć dobrą obfitość albo złą, tak? Bo obfitość jest obfitością. Jeżeli nie mówimy czego my żądamy, znaczy żądamy, czego chcemy w życiu, przyjdzie do nas każda obfitość, nawet na poziomie negatywnym. Także, kochani, wiecie o tym, nabywacie tą wiedzę. Myślę, że nabywacie też wiedzy bardzo szerokokątnej, szerszego spojrzenia na wasze życie w ogóle wstecz. I zaczynacie analizować, zaczynacie po prostu nabywacie wiedzy, dlaczego co, skąd się wzięło, dlaczego co się w waszym życiu wydarzyło. Drzewo życia jest to piękne, jest to drzewko szczęścia, drzewo życia, które mówi o wszelkich splotach wydarzeń splątanych po prostu z waszą energetyką. I jaka wasza energetyka, takie zdarzenia i wy do tego już dojrzewacie. Dojrzewacie, że obfitość, dobro, bogactwo, miłość też możecie mieć, jeżeli tylko wy zmienicie swoją energetykę. Zaczynacie dostrzegać swój ogrom mocy i swój ogrom siły, kochanie. Pięknie. I co na to przychodzi? Wali się po prostu wam wszystko. Karta wieży mówi o waleniu się wszystkiego. Każdego po prostu, jak to się mówi, każdego etapu waszego, nie wiem, postrzegania świata. Wali się po prostu postrzeganie waszego świata. To drzewo życia rozsypuje wam w drobny mak wszystko, co do tej pory, czym do tej pory byliście karmieni. I odchodzicie może troszeczkę z lekkim smutkiem. Odchodzicie od tego, w czym byliście, do czego byliście przyzwyczajeni, tak? Bo wiadomo, nikt nie lubi zmian, ale zmiany są dobre i zmiany jest to jedyna pewna w życiu. Także odchodzicie, kochani, od tego w stronę czego? W stronę nowego zupełnie początku. Zobaczcie, jakie mocne karty. I karta rada mówi co? Idź naprzód.
Tak? Czyli co, jeśli chodzi o relacje, są tutaj sprawy umiarkowane, bym powiedziała, spokojne, względne. Być może jest to również osoba spod znaku ognia. Ja bym powiedziała, że takie stosunki umiarkowania mogą być też w rodzinie, nie wiem, z matką, z siostrą, z matką, z siostrą bądź z osobą, którą znacie. To również Wy też możecie być, prawda? Że jesteście w Królowej Buław, czujecie się pięknie, jesteście zrównoważeni, wiecie, czego po prostu chcecie, tak? Słuchajcie, drzewo życia i karta głupca. Karta głupca na pozycji rady mówi: idź, zapomnij wszystko, co do tej pory było Ci znane i idź w nieznane. Bez obaw, z pełnym, słuchajcie, zaufaniem, bo macie po prostu drzewo życia. Kochani, startujecie nowy początek, idziecie z pełną wiarą w Wasze możliwości i dodaje Wam drzewo życia takiej ochrony. Pamiętajcie, drzewo życia mówi, czym emanujesz, to po prostu zbierasz, co zasiejesz, to zbierzesz. I ta wiedza właśnie do Was już teraz przychodzi i ruszacie po prostu na nowo, przebudowani. Jesteście po prostu zupełnie przebudowani. Kochane lwy, macie piękne karty, kurczę. Nic dodać, nic ująć. To Wam przyniesie naprawdę spokój. Ta zmiana w Was przyniesie Wam spokój, pewność, stateczność, a przy tym pójdziecie tak czy tak do przodu. Kochani, dziękuję Wam bardzo. I nowy też początek może być z kobietą spod znaku ognia, albo odnowienie przyjaźni, odnowienie relacji rodzinnych. Też tak może być. Kochani, dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, <laughs> że Wam w jakiś sposób pomogłam. Zapraszam Was, kochani, na czytania kolejne. Mam nadzieję, że będziecie mi towarzyszyć. Ściskam Was ogromnie. No i co? Kochani, odpoczywajcie sobie, dużo zdrówka przede wszystkim i do usłyszenia w następnych czytaniach. Pozdrawiam, pa pa!